Otóż, jako że wakacje zbliżają się wielkimi krokami, a właściwie to już się zaczęły, powinien był nagrać ten filmik trochę szybciej, postanowiłem, że porozmawiamy sobie o bezpieczeństwie na wakacjach. Otóż nie martwcie się, nie myślę, że jesteście debilami, którzy będą skakali z klifu na główkę, do tego jeszcze z zamiarem przeżycia tego. A więc nie, skupimy się tutaj raczej na bardziej niestandardowych zagrożeniach, z którymi to możecie się spotkać na wakacjach. Otóż, spokojnie, żeby ten film nie był taki sztywny. Chciałem porozmawiać o rzeczach, które mnie po prostu wkurwiają na wakacjach. Rzeczy, które po prostu sprawiają, że mam ochotę... No... Zresztą zaraz, zaraz wam to wytłumaczę. Otóż są to osoby. Konkretne osoby, które to możecie spotkać właściwie wszędzie, w jakimkolwiek mieście turystycznym, na przykład na dowolnej promenadzie nad morzem, nieważne nad którym. Po prostu są to osoby, które gdy widzą, że jesteście turystami, które gdy, które, które gdy widzą, że tylko staracie się dobrze spędzić czas, wprost podchodzą i mówią: witaj, turysto, jesteś pierdolonym idiotą i masz kurwa za dużo pieniędzy, więc masz mi je oddać. Otóż nie do końca mówią to, ale taki jest mniej więcej przekaz tego. Zacznijmy na przykład od przykładu, kiedy to byłem na Wyspach Kanaryjskich. Tak, wiem, jestem pierdolonym burżujem, ale było to rok temu. Otóż, jak to się daleko nie stało? Szedłem sobie promenadą. Był to już dosyć wie- był to już dosyć późny wieczór, warto wspomnieć, że byłem tam z moją ciocią. Powiedzmy, że znam angielski mniej więcej płynnie, podczas kiedy ona zna płynnie niemiecki, a nie słowa po angielsku, a więc powodzenia dla kogokolwiek, kto chciałby się dogadać z obojgiem z nas. Otóż idziemy sobie tą promenadą. Kiedy nagle, nagle na horyzoncie pojawiają się dwa pulpety. Po prostu wyobraźcie sobie, że widzicie... Kurde, nawet nie mam dobrego porównania na to. Wchodzę teraz w Google Grafika i, i czegoś poszukam. Okej, mam idealny obrazek. Okej, mam idealny obrazek. No to wyobraźcie sobie, że idziecie sobie tą promenadą i widzicie dwie takie kobiety. Dwie, dwie. Idą prosto w waszą stronę. Widzicie, że do tego są ubrane w jakieś takie pseudoafrykańskie szaty. No, spokojnie, nie jakieś takie plemienne outfity, tylko bardziej takie kolorowe, indyjskie hmm, odzienie. Nie wiem, jak to w ogóle kurwa nazwać. No i idą prosto w waszą stronę. Już wiecie, już wiecie, że one będą czegoś od was chciały. Po prostu kierują się idealnie w naszą stronę. No i w tym momencie jedna z nich, wprost mówiąc, podchodzi tak, jakieś tam pseudo przywitanie, już nawet nie wiem, w którym to było języku. No, próbowałem mówić po portugalsku, próbowałem mówić po hiszpańsku, próbowałem mówić po niemiecku. Żadna z nich oczywiście nie zna angielskiego, no kurwa po co? No i po prostu, wprost mówiąc, podchodzą i zakładają nam na ręce jakieś dziwne... Wyobraźcie sobie taki gówniany sznureczek. Po prostu sznureczek spleciony z dwóch sła- słabej jakości niteczek, z dwoma plastikowymi koralikami na tym. Zakładają nam to. No i mówią, próbują przynajmniej to powiedzieć po niemiecku. Moja ciocia to tylko zrozumiała i później mi to przetłumaczyła, że, że to jest afrykańska kurwa magia. Że to po prostu to nam da szczęście i dobrobyt. Że nie należy oszczędzać na szczęściu i dobrobycie. No i przysięgam, kurwa, że kiedy ona mi ten to zawiązywała, wyobraźcie sobie uczucie, to, to było kurwa, nawet nie wiem jak opisać ten dotyk, to była taka dziwna, tłusta ręka, to po prostu yy.
No i kiedy to zawiązywało, to po prostu nie wiedziałem, co się kurwa dzieje, ponieważ nie rozumiałem ani słowa. No i dopiero później, kiedy się dowiedziałem, co ciocia przetłumaczyła, no to już wiedziałem. One kurwa chcą pieniędzy. One chcą pieniędzy. I to nie byle jakich pieniędzy. One nie odejdą z dziesięcioma złotymi, no głównie dlatego, że tam złotówki nie były kurencją, ale one chcą kurwa grubych ojrosów. A więc no... Moja ciocia już tak w sumie, żeby się bardziej odwaliły, wyciąga portfel, no i tam stara się po prostu ich jak najszybciej pozbyć, no bo jednak no, co masz zrobić? Niestety, ale... Niestety, ale byłem na wakacjach, no i wolałem nie ryzykować problemu z prawem odgonieniem ich siłą, gdyż... Nie oszukujmy się, chyba tylko to by podziałało. A więc moja ciocia wyciąga portfel i wyciąga z niego dziesięć jebanych euro. dziesięć euro, to jest czterdzieści złotych w tamtej kurencji. Znaczy to było rok temu, więc wtedy to było jeszcze więcej. Trochę ponad czterdzieści, teraz jest chyba odrobinę mniej. Nie wiem, nie pamiętam dokładnie, nie, chyba cały czas jest trochę ponad cztery złote. No i wyciąga to czterdzieści euro i daje, i daje jednej z nich, tak po prostu, no już się odwalcie. No i wtedy... <clears throat> No i wtedy jak taki typowy pierdolony żebrak. Ona po prostu bierze to dziesięć euro i je natychmiastowo chowa. To jest właśnie trik, że jeżeli się rozmyślisz, no to już kurwa nie możesz tego wziąć, to musiałbyś ją przeszukać. I nieważne po jakim języku będziesz mówił, ona będzie udawała, że tego nie rozumie. Otóż osobiście nie próbowałem jej powiedzieć, że odda to dziesięć euro, tylko chciałem, żeby po prostu sobie poszły, okej? Chciałem po prostu... Kurwa, zostawcie nas. Idziemy sobie zrobić niewielkie zakupy w jakiejś galerii, no ale kurwa, zostawcie nas. Ale nie, kurwa, to dziesięć euro im nie wystarczyło. Ona kurwa pokazywała na ten portfel, chciała dwadzieścia. Tyle to nawet ja zrozumiałem. Wyobraźcie sobie ten pierdolony pulpet. Po tym jak zawiązał nam dwa, dwie jebane bransoletki ze starego sznurka, z dwoma plastikowymi koralikami na każdej, chciał za to dwadzieścia euro. No bo kurwa afrykańska magia. I właśnie na takie osoby trzeba kurwa uważać. Jeżeli zobaczycie, że ktoś do was podchodzi, ktokolwiek, no i zaczyna się zbliżać trochę za bardzo, to już chyba po prostu logiczne myślenie, że coś jest z nim nie tak. Ale czasami nie chcę was tylko zgwałcić, ale chcę waszych pieniędzy. No jo, czy chcę ich mało, chcę ich dużo. Po prostu kiedy widzi, że... Po prostu kiedy widzi, że jesteście przykładowo na Kanarach, no to z góry zakłada, że jesteście na tyle bogaci, żeby oddać mu połowę swojego portfela tylko za jebany sznureczek. No i właśnie, no i właśnie na takich ludzi trzeba uważać. Jak to się zakończyło? Otóż ostatecznie po prostu... No, dziesięć euro już niestety nie odzyskaliśmy, ale ciocia powiedziała, że nie, nie ma chuja, ja wam tych dwudziestu euro nie dam, idźcie sobie. Nie, tak średnio asertywnie, ale w końcu sobie poszły. Jeszcze, jeszcze one kurwa próbowały odwiązać te bransoletki. Nie ma, daliście nam tylko dziesięć euro, tylko cztery dychy. Nie ma kurwa bransoletek. My tych pięciu centów potrzebujemy, musimy ochujać kolejną osobę. Ale ostatecznie nie potrafiłem nawet tego rozwiązać tymi tłustymi palcami. Po prostu zabrałem rękę, odszarpnąłem to, no i sobie kurwa poszliśmy. Po prostu szkoda gadać na takich ludzi, to są... kurwa. Uważajcie na takie osoby. I myślcie sobie, Reven, Reven, my nie jesteśmy burżujami. My kurwa nie mamy cioci, która pracuje w Niemczech, która nas zabierze na Kanary.
Otóż naprawdę nie musicie być burżujami. Takie osoby, a nawet kurwa gorsze, da się znaleźć wszędzie. Po prostu wszędzie. Zwróćmy uwagę na przykład na Wrocław. Przykład około również sprzed roku. Nie wiem tak do końca czy z poprzedniej wakacji, ale z okresu letniego, kiedy to jeszcze Wrocław jest otoczony przez turystów. Niemieckich turystów, którzy chodzą grupami, robią sobie zdjęcia, mają tego niemieckiego przewodnika, który tylko opisuje, jak to było jeszcze, kiedy to miasto należało do nich. A więc wyobraźcie sobie, że wracacie sobie akurat z Galerii Dominikańskiej, po zrobieniu sobie niewielkich zakupów w niemieckim sklepie, który to jest na piętrze minus jeden, kupujecie sobie tam jakieś tam kajdanki, nie wiem, chuj, inne rzeczy do B D S M u i idziecie sobie na rynek, żeby uzupełnić kolekcję japońskich pornokomiksów w lokalnym Empiku. No i wtedy pojawia się dosyć częsty tam widok. Czy wy też kojarzycie, jeżeli mieszkacie we Wrocławiu i chociaż raz byliście na rynku, to na pewno ich kojarzycie. Pojawiają się latem, kiedy jest najwięcej turystów. Osoby najczęściej karnacji ciemnej, nie jestem tutaj rasistą, ale one kurwa, ale oni nigdy kurwa nie są biali. Ani razu nie widziałem nikogo, kto nie miałby tego jednego dokładnego odcieniu brązu skóry. Oni wszyscy po prostu, nie wiem nawet jak to opisać. Indianin, cygan, po prostu ta grupa osób, która jest znana z tego. No i ich znakiem rozpoznawalnym są róże. Nie wiadomo dlaczego wszyscy ci cyganie, Rumuni, nie wiem jak to w ogóle kurwa nazwać. Wszyscy mają bukiet róż. No i wiecie co oni robią, kiedy ktoś przychodzi? Zwłaszcza kiedy wygląda na takiego typowego turystę, kiedy tylko stara się tam spędzić dobrze czas, taki podchodzi i wyciąga w twoją stronę te róże. To jeszcze nie jest aż takie złe jak czarne kobiety, które przychodzą i zaczynają coś wiązać na ręce, ale zawsze. Słuchajcie, jeżeli nie mieszkacie we Wrocławiu, mieszkacie gdzieś tam na wsi i na wakacje, czy tam kiedykolwiek w sumie przyjdziecie do Wrocławia i zobaczycie Rumuna, który próbuje wam wręczyć różę, albo Rumunkę, albo dziecko. Kurwa, oni zatrudniają każdego. Nigdy tego kurwa nie bierzcie, pod żadnym pozorem, bo oni również chcą waszych pieniędzy. I jest to ten chamski sposób żebrania. Po prostu zacznijmy od tego. Jeżeli jesteś turystą, to najprawdopodobniej starasz się spędzić jak najlepiej czas. Zrobić coś dobrego również. Zapewne masz trochę za dużo pieniędzy. A więc tego typu Rumun podchodzi i od razu otwiera taką karteczkę. Nawet, nie wiem, papier techniczny, w środku coś tam napisane flamastrem, pierwsze lepsze zdjęcie z Google Grafika, chore dziecko kropka J P G, kropka P N G może od razu, wklejone tam, wydrukowane w dru-, na drukarce, po prostu, po prostu wydrukowane, no i mówi jakaś tam organizacja, my zbieramy na chore dzieci, oczywiście polskiego nie zna, no ale kurwa po angielsku będzie próbował w Polsce. No i po prostu, jeżeli powiesz, że nie masz pieniędzy, no to okej. Mi się jeszcze nie zdarzyło, żeby jakiś był specjalnie nachalny, ale wiem, że tacy są. Otóż mówię, że żaden nie był specjalnie nachalny, ponieważ żaden mężczyzna nie był specjalnie nachalny, okej? Ale pewnego dnia, kiedy po prostu się oddaliłem w cień, byłem swoją drogą wtedy swoją dziewczyną, po, po tak po prostu bardziej pod ścianę, z dala od tego głównego tłumu, chcieliśmy sobie chwilę odpocząć. Wtedy znikąd podeszła do nas kobieta. I to nie tak, że ona stała i wręczała te róże, tylko ona po prostu teraz podeszła i starała się na siłę wcisnąć te róże. Nie wiem, jaką kurwą trzeba być. Znała tylko kilka słów po polsku. No i zaraz wam dokładnie opowiem, jaka to była kategoria słów. Gdyż nie wiem, kto po przyjeździe do kraju najpierw się uczy tych słów. Dobra, w sumie to każdy. No ale słuchajcie. Podchodzi do nas, wręcza nam tę jebaną różę, okej?
Szczerze mówiąc, myślę sobie, ech, dobra, wezmę tę różę, dam jej pięć złotych, niech spierdala. Po prostu tego się nie dało w żaden sposób odgonić. Ona się kurwa uparła naraz, nikogo nie było innego w pobliżu. Nie możesz po prostu trzymać ręki w dole, ponieważ po prostu by zapewne stała i starała się ci, ci tę różę wręcz. I po prostu ja nie chciałem, żeby ona mnie dotykała, a więc po prostu wyciągnąłem rękę po tę różę, otworzyłem portfel, dałem jej tam pięć złotych czy coś. Oczywiście standardowy ruch żebraka. Bierze, chowa od razu, już kurwa tego nie odzyskasz, nie ma opcji. No i wtedy kurwa powiedziała, że chce dychę, że dziesięć złotych ma pan na pewno. Ech, kurwa, piętnaście złotych za jebaną różę. Nawet się nie przejęła wystarczająco, żeby pokazać mi tę kartkę z chorym dzieckiem. Ona po prostu kurwa chciała mi sprzedać tę różę. Nawet nie próbowała udawać, że to jest jakaś akcja charytatywna. No i mówię, że nie. Skończyły mi się banknoty. Starałem się być w miarę miły, żeby się nie za bardzo, że się za mocno nie wkurwiać przy dziewczynie. Ale naprawdę przyznam, że w tej sytuacji naprawdę miałem ochotę jej po prostu jebnąć. Nie dziewczynie, tylko tamtej kobiecie. Żeby nie było, okej? <laughs> Boże. No i tak. To jest najgorsze. Ona nie tylko, ona nie tylko tak po prostu mówiła, na pewno ma pan dziesięć złotych. Ona kurwa złapała mój portfel. Nie do końca złapała mój portfel, tylko po prostu pokazywała na niego, tam go dotykała, próbowała pokazać do środka. Nie, ja po prostu go wtedy chowam. Oddaję jej tę różę. Nie. Mam w dupie to moje pięć złotych. Spierdalaj, kobieto. Nie powiedziałem tego wprost, ale po prostu nie. Won. No i co wtedy ona zrobiła? Nie masz serca, jesteś potworem, kurwa, cham. Tak, tego typu słów używa. No osobę, która i tak już jej dała jebane pięć złotych i nawet nie wzięła róży. Tak, tylko dlatego, że nie chciałeś dać jej pieniędzy, nagle jesteś kurwa chamem. I właśnie taki gatunek pierdolonego podczłowieka to po prostu trzeba tępić. Powinni wysłać policję na rynek we Wrocławiu, żeby się ich stamtąd pozbyć. I naprawdę w tym wypadku dalsza egzystencja milicji byłaby jak najbardziej na miejscu. No to tak, swoją drogą, mówiąc o takich losowych wydarzeniach, które to mogą dzisiaj spotkać na rynku we Wrocławiu, opowiem teraz o czymś bardziej zabawne, że się nie wkurzyło tylko przez cały filmik. Otóż zdarzyło się to pewnego dnia. Po prostu wyobraźcie sobie, że idziecie sobie po rynku we Wrocławiu. To był inny dzień, z tego co pamiętam, ale być może to był ten sam dzień. No, w każdym razie, typowy okres wakacyjny, idziecie sobie po rynku we Wrocławiu, kiedy nagle, było to już tak, powiedziałbym, dosyć późne popołudnie, kiedy nagle znikąd wychodzi dwóch mężczyzn ubranych na czarno. Jeden z nich był, z tego co pamiętam, łysy. Przyznam, że byli dosyć wysocy, jak również raczej lepiej zbudowani. No i po prostu tych dwóch, stojąc dosyć blisko siebie, podchodzą naprzeciwko ciebie. Ty nie wiesz, co się dzieje, myślisz sobie, kurwa, chyba mnie nie zaatakują na środku rynku. Po prostu już zaczynasz panikować, zaczynasz myśleć, zaczynasz przypominać sobie wszystkie techniki samoobrony. Kiedy nagle jeden z nich tak po prostu pyta się ciebie, dzień dobry, czy jest pan osobą wierzącą? I po prostu moment, kiedy to słyszysz, po prostu zastanawiasz się, co kurwa, co kurwa? Ale odpowiadasz, no dobra, dopiero co byłem wtedy po bierzmowaniu, a więc no tak, jest, jestem osobą wierzącą. No i wtedy...
No i wtedy jak gdyby nigdy nic. Po prostu drugi z nich wyciąga dwa obrazki. Dwa obrazki, po jednej stronie Maryja Panna, po drugiej stronie jakaś modlitwa, wręcza po jednej sztuce, wręcza po jednej sztuce, jedna mi, jedna dla dziewczyny. Po prostu mówią kilka tekstów o wierze i sobie idą. Szczerze mówiąc, nawet nie miałem pojęcia, co o tym myśleć. Na początku sądziłem, że... Na początku pierwsza myśl, mają przesrane, będą chcieli od nas pieniędzy. I to nie, i to nawet nie będą próbowali mówić nam, że to jakaś akcja charytatywna, po prostu dawaj telefon. Druga myśl, och świetnie, teraz nadadzą te obrazki, zażądają pieniędzy, super. A później, kiedy sobie po prostu idą, co tu się kurwa stało? Czy, czy ktoś naprawdę po prostu chodzi po rynku rozdając ludziom obrazki? Dobra, <laughs> to była, to była naprawdę zabawna sytuacja. No i szczerze mówiąc, to w sumie podsumowuje to, co chciałem wam powiedzieć na temat bezpieczeństwa na wakacjach. Materiał ten mógł być odrobinę dłuższy, jednakże nagle zabrakło mi czasu na nagrywanie. A więc to było na tyle, mam nadzieję, że wam się spodobało. Pamiętajcie, żeby uważać na wakacjach. Na razie!